Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię na ćwiczenia, które pomogą załagodzić ból pojawiający się przy rwie kulszowej czy też zespole mięśnia gruszkowatego. Będziesz potrzebowała piłki oraz paska. Zaczniemy od przemasowania pośladka. Będę pokazywać ćwiczenia dziś tylko na jedną stronę, jako że zazwyczaj jedna ze stron nam dokucza, więc sprawdź, po której stronie pojawiają się u Ciebie dolegliwości i tą stroną się zajmij. Spróbuj usiąść na piłce, przypuśćmy na prawym pośladku, jeżeli to akurat on boli, i poszukaj miejsc, które są wyraźnie spięte. Póki co zbadaj cały pośladek, sprawdź go mniej więcej na środku, bliżej pleców oraz po zewnętrznej stronie. Jeżeli znajdziesz taki punkt, który wybija się bardziej, pozostań na nim. Możesz pokołysać kolanami na boki, tak żeby pomasować go ze wszystkich stron. Staraj się dozować nacisk. Ból się pojawi, jednak powinien być dla Ciebie do wytrzymania. Jeżeli czujesz, że musisz się przesunąć, przesuń się, a później wróć do punktu, który jeszcze nie został rozluźniony. Spędzimy tutaj kilka minut, dlatego zachęcam, żebyś rozluźniła jak największy obszar pośladka.
Ok, mam nadzieję, że udało Ci się porządnie wymasować pośladek. Usiądź sobie teraz w siadzie skrzyżnym. Połóż dłonie na kolanach i wykonaj krążenia tułowia. Jak widzisz, staram się wypychać klatkę piersiową jak najmocniej w przód przy pochyleniu się, tak żeby się nie zgarbić. Barki są rozluźnione. Póki co kręcimy się tylko w jedną stronę. Za chwilkę zamienimy. Zamieniamy. Zatrzymaj. I teraz ważna rzecz. Jeżeli rozluźniamy u Ciebie prawą stronę, to usiądź tak, żeby w siadzie skrzyżnym prawa noga była tą wysuniętą bardziej w przód. Bo w tym momencie, jeżeli wykonamy delikatny skłon, tak jak to pokazuję, będziemy rozciągać prawy pośladek. Nogi są lekko rozplecione, tak żeby nie naciskać jedną na drugą, bo wtedy może boleć Cię kostka poprzez sam nacisk nogi na nogę. Żeby być pewną, że ten pośladek porządnie się rozciąga, staraj się utrzymywać miednicę w tak zwanym przodopochyleniu, czyli tak jakbyś chciała dotknąć pępkiem do podłogi, a pupę wypchnąć do tyłu. Zostajemy. Co jakiś czas sprawdź, czy możesz pochylić się w przód bardziej, a co za tym idzie, przesunąć dłonie mocniej w przód, ale przy tym pilnuj, żeby plecy pozostały proste.
Powoli wyjdź z pozycji. Ustaw się teraz do klęku podpartego na przedramionach. Kolana są swobodnie szeroko. Wykonaj kilka kocich grzbietów, nic na siłę, bardzo leniwie, tak żebyś odczuwała ten ruch jako relaksujący, przyjemny. Zatrzymaj miednicę na środku, czyli tak, żeby plecy nie były w żadną stronę nadmiernie wygięte i wykonaj wahadło, czyli ruch biodrami na boki. Dobrze, wyjdź z pozycji. Przed nami ustawienie do pozycji gołębia. Jeżeli zajmujesz się dzisiaj prawą stroną ciała, to właśnie prawa noga będzie z przodu. Ważne jest, żebyś ustawiła kolano wyraźnie na zewnątrz, a stopę dosyć wysoko. Im wyżej w stronę głowy będzie ustawiona stopa, tym mocniej będziesz czuć rozciąganie pośladka. Tutaj kołyszemy jeszcze biodrami na boki, sprawdzając, w którym ułożeniu to rozciąganie czujesz najlepiej. Jeżeli tutaj rozciąganie jest dla Ciebie wystarczające, możesz zostać. Jeżeli jednak czujesz, że w porządku i wygodnie będzie Ci trochę niżej, zejdź sobie na przedramiona.
Powoli wstajemy. Nadszedł teraz czas, żebyśmy użyły paska. Sięgnij proszę po niego. Pamiętaj, że kiedy chcesz położyć się na plecy, zawsze rób to przez bok, tak będzie najbezpieczniej. I znowu, jeżeli dzisiaj zajmujesz się prawą stroną ciała, zaczep prawą nogę o pasek w taki sposób, żeby stopa celowała do sufitu.
Pasek ma być przedłużeniem Twoich rąk, także ustaw się tak, żeby Ci było wygodnie, żeby plecy były proste, barki daleko od uszu. Jeżeli zaczepisz pasek blisko palców stopy, możesz dosyć mocno czuć rozciąganie łydki. Naszym celem jest rozciągnąć cały tył nogi, więc fajnie, żebyś też czuła, jak rozciągasz się pod kolanem i w okolicy tyłu uda. Z każdym wydechem możesz próbować przyciągnąć nogę bliżej do siebie. Dobrze, żeby była ona leciutko ugięta, tak żeby nie blokować jej w kolanie. Rozluźniamy. Ściągnij pasek z nogi i żeby usiąść, odwróć się na bok i delikatnie wstań. Dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że czujesz się znacznie lepiej. Do zobaczenia następnym razem.
Jeżeli chcesz obserwować mnie na bieżąco, zapraszam na mój Instagram Kasia Kilar Treningi.